Kabatti Abdullahi strzela, ale Marcin Wodecki! Wiedziałem, że to będzie bardzo dobrze. Świetnie uwolnił się, zdobył troszeczkę przestrzeni, będzie strzelał Tobolik. Ale dobrze dysponowano gwiazdy pierwszego zespołu. Teraz Marcin Wodecki, będzie okazja, Czajor w bramce, jeszcze dobija Świerkot i będzie, myślałem, Matusz Kmet zrobił zamach, Górnicy. Jeszcze Matusz Kmet, Kmet! Świetnie, Szymon Czajor. Ma asystę dwóch piłkarzy, teraz zdołał zwieść Wodecki w pole karne, Szymon Czajor piąstkuje sposób na rywali. Być może w kolejnej sytuacji już Rogula. Ależ bliski był Michał Bedronka.